Jak podsumujesz dzisiejsze spotkanie?
Ciężko coś teraz na gorąco powiedzieć. Na pewno dla nas stracone 3 punkty, bo mocno się nastawialiśmy na Leszno, wiedzieliśmy, że przyjechali do nas osłabieni. No i pozostał taki żal do samych siebie, że dzisiaj nic więcej nie wskóraliśmy.
I czemu znowu musicie gonić? Ta pierwsza połowa znowu trochę. Czy to przez pana, czy...
Zaczynamy fajnie mecz 1-0, wydaje nam się, że wszystko jest pod kontrolą. Później trzy bramki z kontry i musimy tak jak to my gonić. No, trener sam nas uczula, że my nie potrafimy chyba normalnie. Zaczynamy dopiero grać od wyniku 3-1, 2-0. No nic, trudno i za tydzień kolejny ważny mecz z Toruniem.
Adrian, nie udało się z Piastem dogonić, nie udało się też dzisiaj.
Nie, no w ogóle szkoda, że musieliśmy gonić to, bo gdzieś tam no Leszno bardzo groźne po tych kontrach, tak? Te trzy bramki strzeli nam z kontry i gdzieś tam w tym elemencie byli bardzo skuteczni. No a my niestety, no przy 4-4 też mało kreowaliśmy sytuacji, mało strzałów gdzieś tam, no i znowu musimy wycofywać bramkarza. No i gdzieś tam tak strzelamy te bramki, były jeszcze tak znowu z dwie, trzy takie setki, które musimy strzelić i strzelamy i po raz kolejny bez punktów, no.
Czym was goście dzisiaj zaskoczyli? Bo chyba oni sami przyznali, że analizowali ten mecz z Piastem i przygotowywali się na to, że będziecie grać ewentualnie z wycofanym bramkarzem.
Nie no, myślę, że no, analizować można, tak, gdzieś tam co mecz można to zmieniać, tak, te ustawienie w pięciu, jak widać źle to przeanalizowali, bo gdzieś tam tak, dwie strzeliliśmy w przewadze. I jeszcze były sytuacje ku temu, żeby to strzelić, choć wiadomo, też mieli na pustą bramkę. No ale no nie wiem, no ciężko coś powiedzieć po takim meczu. Myślę, że to dzisiaj stracone punkty, gdzieś tam, tym bardziej, że rywal był osłabiony, tak, trzema podstawowymi zawodnikami i nie wykorzystaliśmy tego faktu, a no mówię, no boli to, że przy 4 na 4, jak gramy w równowadze, nie potrafimy wykreować tych sytuacji i to jest gdzieś tam na dzień dzisiejszy naszą bolączką i musimy to zmienić, poprawić, bo tutaj za styl nikt punktów nie da i po raz kolejny jedną bramką przegrywamy. No.
Proszę o komentarz, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie.
Ogromne emocje, szczególnie w końcówce. Troszeczkę sami sobie zgotowaliśmy te emocje, bo przy stanie 4-1 kontrolowaliśmy to i mieliśmy bardzo dużo sytuacji przy wycofanym bramkarzu Białegostoku. Mogliśmy ten mecz szybciej zamknąć, szczególnie na początku drugiej połowy. No a potem, no, tak samo jak Piast tutaj się męczył w końcówce, to identyczny scenariusz, po prostu dwa takie same mecze, tak samo my. No, nie ukrywam, że przyjechaliśmy w bardzo okrojonym składzie, bez Douglasa, bez Soleckiego, bez Szariera i tylko na dwie czwórki i widać, że nas odcięło, kolokwialnie mówiąc, gdzieś tam w końcówce i było bardzo nerwowo, nie? Nie mieliśmy już sił tak bronić, tak agresywnie przesuwać. Gospodarze to wykorzystali. Summa summarum wygraliśmy na bardzo ciężkim terenie. Zawodnicy, którzy dzisiaj zagrali za Douglasa i za Soleckiego i za Noela, spełnili moje oczekiwania jak najbardziej i zasłużyliśmy, mi się wydaje, na to zwycięstwo dzisiaj.
No dziś był to ciężki mecz, szczególnie widać było druga połowa.
gdy MOKS wycofał bramkarza, napluł nam krwi, chociaż myślę, że mogliśmy uniknąć tych bramek, gdzieś tam błędy własne, trochę może też brak sił, bo gdzieś byliśmy dzisiaj w okrojonym składzie, ale cieszą 3 punkty i myślimy już o kolejnych meczach.
No właśnie, mimo wszystko dobrze radziliście sobie z tą grą w przewadze MOKS-u. Oni w poprzednim meczu z Piastem nie pozwolili właściwie Piastowi prawie wyjść spod własnego pola karnego, a wy dzisiaj mocno im przeszkadzaliście.
No tak, no, przeanalizowaliśmy sobie ich grę w ostatnich meczach, wiedzieliśmy, na co mamy być przygotowani, radziliśmy sobie, no ale jak widać nie uniknęliśmy błędów i straciliśmy jednak bramki.